Cześć kochani, witam Was serdecznie i przy sobocie zapraszam Was na strój dnia. Taki jeszcze, powiedziałabym, letni. Na pewno Was przerazi widok, że nie mam rajstop, ale jak wiecie, nie jestem fanką, a że jest ciepło, to pozwoliłam sobie zaszaleć. Więc standardowo zaczynamy od dołu. Buciki, botki, bardzo wygodne, bardzo często przeze mnie noszone ze sklepu Next. Sukienka w kolorze kobaltowym, która jest przepiękna, ona została zamówiona w sklepie SHEINSIDE. Kurtka, którą również znacie, ramoneska w kolorze czarnym z SHEINSIDE. Torebka czarna z ćwiekami, kopertówka z Primarka. I jeśli chodzi o dodatki, to wkręciki, które dostałam od Dominika, zegarek w kolorze złotym z MK, bransoletka od GOTI, również pierścionek od MK, na paznokciach lakier Licorice Essie, na ustach pomadka YSL numer 19, przepiękna, uwielbiana przeze mnie. A jeżeli chodzi o makijaż, to tak jak zawsze, wszystko macie wypisane pod spodem. Ja się z Wami serdecznie żegnam, pozdrawiam Was cieplutko. Mam nadzieję, że mój strój dnia Wam się spodoba. Życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia. Pa!